Nawet dyskusje były prowadzone, takie mniej lub bardziej poważne, kto mŏ wiynkszy ôdpust. Czy wiynkszy ôdpust je na Nowym Bytōniu, czy wiynkszy je na Wielku. Nojpōźniyjszy ôdpust to była Barbara, było w grudniu. A taki ważny ôdpust to bōł tyż październik. W karuzeli bōł normalnie kabestan, tak jak na statku. Kojarzycie, jak kiedyś marynarze wciągali kotwica? To po prostu ludzie włazili pod spodek, zwłaszcza dzieci. I z opowieści mojego dziadka, bo a jak go tam wylŏz spod spodu, to bōł cały już uświniōny, ufifrany abo zmaraszōny, no i już w dōma dostoł potym srogo ôdprawa, niy? Za to. Także tak to było, niy? Karuzela, keciok. Na ôdpustach pojawiały sie charakterystyczne takie smakołyki. Na przykład jabłka w lukrze, niy?
Nie wiym, jak było w innych, ale to było raczyj we wszyskich dōmach, że na ôdpust to sie taki uroczysty ôbiŏd warzyło. To musiała być modrŏ kapusta, co do dzisiej je dostrzegane i co ludzie gŏdajōm na Ślōnsku. Modrŏ kapusta, kluski i miynso, rolada, a u nŏs nojczyńścij to były abo kaczki, abo kury, bo wiadōmo, na gospodarstwie, jŏ sie urodziła na gospodarstwie, wiync to lŏtało po placu. Jak <laughs> była, to sprzōntała, to mogła tyż lecieć na dole jeszcze sie pojeździć, na budy, bo zawsze tam mi dali jakeś grosze, żebych sie mogła kupić jakichś tam piernikōw czy słodkości, no to co człowiek w dōmu niy mioł. Jak jŏ już miała kawalera, mojigo chłopa późniejszego, niy, bo my zaczli ze sobōm chodzić, jak jŏ miała 17 lŏt, no to Szeł ze mnōm i wiym, że prōbowoł tam uszczelić jakigoś kwiŏtka, bo to były kwiŏtki, ône tak stoły poustawiane, ône były w czymś, niy wiym, w takich jakby rureczkach były powstawiane i musioł trefić w ta rurka czy w tyn kwiŏtek, żeby tyn kwiŏtek wylecioł, niy? I to wtedy tyn kwiŏtek mogłach dostać. Ale że mōj chop niy bardzo umioł szczylać, no to tych kwiŏtkōw niy dostała. Było to jedyne urozmajcynie i take wielkie świynto, że czowiek mōg iś i sie zabawić w jakiś sposōb. Bo tyn szary dziyń to bōł bardzo szary. Moja mama sie urodziła w Katowicach, w Dymbie. Dawniej to była tyż wieś, Dōmb. Katowice to jest jedna z najstarszych dzielnic Katowic. I stamtōnd, tam miyszkały moje ciotki. I ôni przijyżdżali do nŏs na ôdpust, a my do nich jeździli, niy? Tak, to tak bōł zwyczaj po prostu. No.
Mówię teraz o takim obrazie społeczeństwa. To, czego myślę, jest coraz mniej, to jest coraz mniej rodzinności. I nie mam na myśli tylko tej rodziny takiej mama, tata, dzieci. Takiej rodzinności w przestrzeni kuzynostwa na przykład. Czasem to wynika z mieszkania w różnych miejscach, czasem z częstszego wyjeżdżania.